Była świętą górą. Tutaj czczono Belbuka, białego boga, po polsku, po kaszubsku Belbuk.
Czy Koszalin leży w historycznym centrum Kaszub i jaką rolę odgrywa w tym pytaniu Góra Chełmska?
Tutaj okolice Koszalina łączą historyczne tereny Księstwa Kaszubskiego z obecnymi Kaszubami mieszkającymi na Pomorzu Gdańskim.
Zapraszam na reportaż z udziałem miłośnika historii regionu Wacława Nowickiego i Henryka Schütza, prezesa koszalińskiego oddziału Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego.
Kaszubi dla obecnych mieszkańców Koszalina kończą się na granicy województwa pomorskiego i zachodniopomorskiego. Tam są Kaszubi, tu może byli. I taka jest świadomość. Mój korzeń wygląda bardzo prosto. Ojciec pochodzi z Kaszub, dostał nakaz pracy do Koszalina w 1953 roku i stąd myśmy się znaleźli jako rodzina w Koszalinie. Natomiast z panem Wacławem znamy się gdzieś około 10 lat i tak to nasze koleżeństwo do dnia dzisiejszego kwitnie.
Pisałem o Kaszubach tutaj i zawsze mnie wyśmiewano i krytykowano, więc ja zapatrzyłem się po prostu w źródła, w materiały. Nabyłem książkę profesora Labudy Kaszubi w dziejach Pomorza i wszystko zdawało się po kolei, układało mi się po prostu i już byłem mądrzejszy. <laughs> Rodzinnie pochodzę z miejscowości pod Puckiem, z Sanktuarium Matki Boskiej Swarzewskiej Królowej Polskiego Morza. Tam rodzina mojej mamy mieszkała od czasów książąt gdańskich, udokumentowane przywilejem krzyżackim.
Żeby było śmieszniej, moja rodzina pochodzi z Jamna, ale nie tego tutaj za jeziorem, tylko koło Bytowa. I tam są korzenie. Ludzie, którzy tu w Koszalinie mieszkają, są świadomi tego, że są Kaszubami, że historia jest może ciężka dla nas i nigdy nie była łatwa, ale to zaczyna jak gdyby troszeczkę poprzez właśnie przenikanie to w przestrzeni publicznej o historii Kaszubów, zaczynają się powoli odradzać jak gdyby te ruchy. Ale to jest zbyt, myślę, że jeszcze na dzień dzisiejszy za mały ruch do tego, żeby wyjść na zewnątrz do tego, chociażby nawet nakleić naklejkę na samochodzie, że jestem Kaszubą, czy Kaszubką, czy gdzieś rodzina pochodzi z Kaszub.
To była droga brukowana i ja pamiętam, gdy przyjechałem w 70 roku do Koszalina, ona była jeszcze brukowana, ale była to główna trasa wtedy jeszcze Szczecin-Gdańsk. Historycznie jest to droga najlepsza i najstarsza w tamtym okresie, a w tej chwili no to już mamy zupełnie inną trasę, dlatego żeby wjechać na Górę Chełmską i odwiedzić sanktuarium, no trzeba niestety tutaj tędy jechać. Znaczenie miała wtedy, gdy tutaj mieszkali Kaszubi i to się zmieniło praktycznie od momentu założenia miasta Koszalina. Była świętą górą. Tutaj czczono Belbuka, białego Boga, po polsku, po kaszubsku Belbuk. To były lata mniej więcej od osiedlenia się tutaj Kaszubów w okolicach Koszalina, czyli gdzieś od IX wieku do momentu, gdy tutaj nie powstała kaplica maryjna. Kaplica maryjna została zbudowana w latach, to są dane historyczne, pomiędzy 1214 i 1217 rokiem. Tu zawsze była droga, dlatego że tutaj już pod koniec XIX wieku było miejsce takie weekendowe, spacerowe dla ówczesnych mieszkańców Koszalina. Wieża widokowa właśnie została zbudowana pod koniec XIX wieku, a tam, gdzie obecnie powstaje Dom Pielgrzyma, tam była restauracja leśna. Można było tutaj przyjść, porządnie zjeść i po prostu pospacerować. Taki był sens właśnie wtedy Góry Chełmskiej, już pod koniec XIX wieku. Po 1945 roku ta restauracja nie funkcjonowała chyba od 1970 roku, dokładnie wtedy, gdy ja przyjechałem do Koszalina. Chciałem tutaj wesele urządzić, ale okazało się, że z powodów kłopotów z wodą, z kanalizacją i restauracja jest nieczynna, a domki kempingowe, no niestety też. Tu musimy gdzieś stanąć. Dalej nie można. Tutaj wierzchołek najwyższy liczy 136 metrów ponad poziom morza i jest to najwyższe wzniesienie na całym Pobrzeżu Koszalińskim. To była Gołogóra, czyli nie była zalesiona w tamtym okresie, o którym my mówimy, historycznym okresie. Natomiast ta kaplica otaczają takie kamienie i łańcuchy. To jest różaniec, którego początek jest tam przy wejściu do kaplicy i można naokoło tutaj ścieżką obejść ten sam szczyt, ten sam wierzchołek, no i odmawiać, modlić się. No ścieżką różańcową, proszę zobaczyć, o tam idzie. A tu jest to, co od kaplicy dojście do tej właściwej pętli różańcowej. Została zbudowana w 1991 roku, a pierwsza łopata wetknięta przez naszych biskupów hierarchów kościelnych, tutaj koszalińskich, miała miejsce pod koniec stycznia w tym samym roku, czyli faktycznie zbudowano tutaj Tą kaplicę w ciągu kilku miesięcy zaledwie. Ja tutaj byłem podczas mszy świętej, odprawionej właśnie z tej okazji wbicia pierwszej łopaty w ziemię pod budowę tej kaplicy. Wszyscy nasi biskupi koszalińscy byli. No i ciekawostką to było to, że ta msza odbywała się na takim podwyższeniu, które stało gdzieś tutaj, za tymi fundamentami tej średniowiecznej kaplicy i tam był utworzony rezerwat archeologiczny. Rezerwat archeologiczny powstał tutaj z powodów politycznych, ponieważ chyba to było w roku 1986, gdy do biura naszego PTTK przyszedł ksiądz i zamówił przewodnika na wycieczkę po Koszalinie i po Górze Chełmskiej. Dałem takiego, który najbardziej się znał na sprawach sakralnych, pana Bernarda Konarskiego. No i poszedł z tą wycieczką, a okazało się, że to była grupa księży esperantystów, tutaj z północnej grupy Esperanto w północnej Polsce i oni mieli zamiar odprawić mszę świętą tutaj, ponieważ już wtedy Kościół starał się o to, żeby przejąć ten teren Góry Chełmskiej. I tak się stało, że w momencie, gdy zwiedzili katedrę i potem przeszli tutaj na ulicę obecną Piłsudskiego, zajechały trzy suki policyjne, załadowali wszystkich księży przewodników razem z przewodnikiem, zawieźli na Wzgórze Jedności. I tam okazało się, że oni wcześniej wystąpili, ci księża, o to, żeby to odprawić mszę świętą, nie dostali takiego zezwolenia. No i profilaktycznie zwinięto ich po prostu i przesłuchiwano kilka godzin. Przewodnika też. Przewodnik mówi, no ale co ja mam do tego? To mu powiedzieli, że im pomagał nielegalnie organizować mszę świętą. No ale przecież ja nic nie robiłem. Ja dostałem zlecenie na prowadzenie wycieczki i ja spełniałem swoje zadania. Proszę mnie wypuścić, czy jestem aresztowany, czy nie, bo jak nie, to idę do domu. No i był bardzo zdenerwowany, ja potem przyszedł zaraz po tym fakcie do mnie do biura i opowiadał właśnie, w jaki sposób się ta wycieczka zakończyła. No i potem, po naradzie, sekretarz KW pierwszy wezwał ówczesnego dyrektora Muzeum Juliusza Sienkiewicza, wnuka tego naszego noblisty, i polecił zorganizować tutaj rezerwat archeologiczny. No i był rezerwat archeologiczny, ale przy okazji okazało się, że można było zrekonstruować fundamenty tamtej średniowiecznej kaplicy. Ten teren wyglądał trochę inaczej, bo tutaj w tym miejscu, gdzie jest ten taki murek, to jest ostatni ślad po tym słynnym krzyżu z 1821 roku poświęconym właśnie ofiarom I wojny światowej, czyli żołnierzom pochodzącym z Koszalina poległym w czasie I wojny światowej. Jeden element jej wyposażenia wisi w łuku tęczowym katedrze koszalińskiej. To jest ten piękny krzyż gotycki, ponad dwumetrowy. On właśnie pochodził tutaj z tej kaplicy. Być może także został zachowany ołtarz, ale to są tylko badania i historycy tego nie potwierdzają. Prawdopodobnie po opuszczeniu tutaj podczas reformacji tej kaplicy został przeniesiony do Ciećmierza, ale czy tak jest naprawdę, to naukowcy się w tej sprawie mają Rozbieżne poglądy. To jest cmentarzysko wokół kaplicy. Podczas prac archeologicznych dokopano się kilkuset pochówków z różnych czasów. W momencie, gdy jeszcze tu niekoniecznie byli Kaszubi, już tutaj istniała jakaś świątynia pogańska. A potem, podczas pierwszego biskupstwa w Kołobrzegu na Pomorzu, praktycznie nie wiadomo, co tu było. Na pewno tu chrześcijaństwo nie dotarło. Koszalin był wtedy osadą niewielką, dokładnie nie wiadomo, w którym miejscu się znajdowała ta osada. W tej chwili archeolodzy próbują to ustalić, ale nie za bardzo się udaje, bo nie ma potwierdzeń wykopaliskowych, a pisanych źródeł nie ma o lokalizacji. Jedyną lokalizacją to wiemy, że pochodzi z 1214 roku. To jest z aktu nadania osady Koszalin, leżącej koło Góry Chełmskiej i tylko tyle wiemy na temat lokalizacji. To dokument z 1214 roku.
Kaszubi dla obecnych mieszkańców Koszalina kończą się na granicy województwa pomorskiego i zachodniopomorskiego. To jest ta taka umowna jak gdyby granica Kaszub. Tam są Kaszubi, tu może byli. I taka jest świadomość. Mało tego, no, mimo że wielu Kaszubów mieszka w Koszalinie, a wiem to na pewno, że mieszka wielu, niewielu się przyznaje do tego, że są Kaszubami. Nie wiem, z czego to wynika.
Z powojennej historii, bo przecież wtedy Kaszubi to byli ci, którzy mieli czarne podniebienie, którzy otwierali nóż za plecami, trzeba uważać, bo zadźgają i tak dalej, i tak dalej. To ja to słyszałem już po przyjeździe do Koszalina wielokrotnie tutaj. W opinii oczywiście ludzi, którzy zupełnie przyjechali skądś tam i nie wiedzieli. Zresztą kto wie o tej historii kaszubskiej tutaj w Koszalinie? Robimy to przez kilka lat, próbujemy o tym mówić, pisać, ale to powoli przenika dopiero do świadomości. Po 1945 roku no nie było tutaj, że tu Kaszubi mieszkali.
To, żeby pobudzić tę świadomość kaszubską do życia, do większej aktywności, szczególnie młodych Kaszubów, bo nie ma co tu ukrywać, że do Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego Oddział w Koszalinie należą ludzie 60 plus w 99%, także to brakuje i młodego ducha, i młodego umysłu. Mam nadzieję, że to się zmieni. No, to jest ciężki temat. Ja na dzień dzisiejszy nie mam pomysłu, jak to zapalić, jak rozbudzić tą świadomość. Chociaż na przykład przy organizacji Festiwalu Kultur to sporo osób przychodzi, interesuje się występami kaszubskich zespołów.
No to na razie tylko tak jest, a potem będą drabiny. No i tu kończy się przybudowana okrągła komunikacyjna część.
I teraz wchodzimy do wiadomości.
I oczom wędrowców ukazała się piękna panorama miasta.
No, najwyższy punkt na Pobrzeżu Koszalińskim. W ogóle na samym wybrzeżu Bałtyku. Tutaj widać 5 miast przy dobrej pogodzie. Zobaczymy na pewno Koszalin i Sianów. O tam. No tak, Darłowo już jest za mgłą. Widać wiatraki, ale to przed Darłowem. Przy dobrej pogodzie widać wiatraki także te pierwsze, które powstały tutaj na naszym wybrzeżu za Darłowem. Oprócz tych trzech miast można także zobaczyć Kołobrzeg, to w tamtą stronę. I teoretycznie Białogard. Białogard jest położony trochę niżej, ponad rzeką. Tak mniej więcej tutaj na park koszaliński za parkiem. Sice widać. A Białogard w tamtą stronę, ale to no jest lekka mgiełka i spowodowana tym zachmurzeniem i drobnymi opadami, także nie zobaczymy. No ale widać za to pięknie jezioro Jamno w całej okazałości, od Mielna do Łazów i Osiek. W tej kępie drzewa po prawej stronie, na prawo od jeziora, to właśnie są Osieki, a Łazy, tam chyba widać przystań w Łazach dla jachtów. Widać także jezioro Bukowo-Morskie dość dobrze. Osada koszalińska dla Kaszubów nie była zbyt ważna, dlatego że tutaj Kaszubi na te tereny napłynęli dopiero około IX wieku. Wcześniej Kołobrzeg, jeszcze wcześniej Darłowo i to osadnictwo działało na zasadzie związków grodowych. Związek grodowy koszaliński był mało liczny. Jego głównym grodziskiem było grodzisko w Kretominie. Potem było jeszcze drugie grodzisko w Boninie. I to wszystko. Czyli inaczej mówiąc, nie Koszalin, a Jezioro Lubiatowskie było tym pierwszym miejscem, gdzie osiedlali się od zawsze, od niepamiętnych czasów ludzie napływowi. Pierwsze ślady przecież, najstarsze ślady osadnictwa tutaj w regionie, jeszcze osadę łowców reniferów zlokalizowano w Dzierżęcinie. Potem Dzierżęcino przez wieki zawsze tam się coś działo. Tam zawsze, kolejne grupy ludności, które się tutaj osiedlały, to zawsze właśnie w tamtym rejonie. Wieś, a obecnie miejsce włączone do Koszalina. To najstarsze miejsce. Można było znaleźć i potwierdzone to jest przez archeologów osadnictwo właśnie z różnych okresów. Wiele, wiele, wiele lat jeszcze przed naszą erą. Jeszcze łowcy reniferów. No było oczywiście obozowisko, ale ślady to zostały odkopane przez archeologów. Takie ślady osadnictwa kaszubskiego tutaj w IX wieku odkopano także w okolicach tutaj właśnie jeziora, bo to i nie tylko Dzierżęcin, po kaszubsku Dersentin, i stąd nazwa rzeki Dersentinki, potem zmienionej Grubo już po II wojnie światowej na Wierczęcinkę, <laughs> bo to lepiej brzmi, prawda? Ale znaczy co innego niż po kaszubsku Dersentin. W okolicach Bonina, w okolicach... W Koszalinie również były osady, w różnych miejscach odkopane. Między innymi tam, gdzie na styku ulicy Jana z Kolna i Zwycięstwa. Gdzie dokładnie była ta historyczna osada Köslin, nie wiadomo. Niektórzy twierdzą, że u podnóża tutaj tej góry, inni mówią, że to gdzieś tam w okolicach Góry Hunów, czyli to jest ulica Spółdzielcza i odchodząca w bok, chyba Niepodległości, tam odchodząca w bok od Spółdzielczej. To w tamtym rejonie gdzieś była ta Góra Hunów i to był najstarszy ośrodek administracyjny dla Koszalina, gdzie prawdopodobnie już na początku XI wieku, po zdobyciu i wcieleniu do Księstwa Polan Pomorza Gdańskiego, rezydował historyczny, legendarny rycerz węgierski Bela. O tym mówią przekazy kronikarzy niemieckich. No to podobno już wtedy. Próbowano się doszukać tych śladów. Niestety teren ten jest bardzo zurbanizowany i nie doszukano się niczego. Dobrze, że był przebadany wcześniej przez archeologów niemieckich ten teren Góry Hunów, Hunenberg po niemiecku, bo tam wykopano m.in. resztki miedzianego rogu, który nawoływał na wyprawy tych rycerzy rabusiów, bo takich tutaj nazywano, i miecz z napisem Borko mnie używał. Ten miecz zginął w czasie zawieruchy wojennej i nie ma go. <laughs> I w ten sposób dużo o tym już nie można powiedzieć. Z jakiego to okresu, kto go używał, niestety nie mamy tej pewności, że to właśnie z tamtego okresu. Druga taka sprawa, która tutaj nurtuje początki właśnie Koszalina, w tych czasach jeszcze kaszubskich, to grodzisko w Koszalinie. Więc ja nawet napisałem w swoim przewodniku, że w 1107 roku zdobył Krzywousty gród Koszalin. Ale to jest nieprawda. To jest zapis Kroniki Wielkopolskiej, a kronikarz wielkopolski nie zapisywał nazwy grodów i miejscowości, które zostały zdobyte przez Krzywoustego i w którym roku, tylko podawał, ile grodów w tym danym roku Krzywousty tutaj najeżdżając Pomorze zdobył i wcielił do Polski. Myślę, że ta legenda o grodzie w Koszalinie, bo to jest chyba legenda, powstała na podstawie zapisów przy lokacji Koszalina, że jakieś tam łany zostały przedzielone na polu kasztelanowym. I nawet wymienia się nazwisko tego niby kasztelana. Ale to chyba też nie do końca jest prawdą, że to był kasztelan, dlatego że w czasach, gdy tutaj został założony Koszalin, Koszalin należał do ziemi kołobrzeskiej, gdzie główna siedziba tej ziemi była właśnie w Kołobrzegu i to nie ulega wątpliwości. Natomiast niektórzy historycy uważają, że to powstało na innej zasadzie, że tutaj, gdy zakładano miasto Koszalin, To wówczas tutaj urzędnik biskupa kamieńskiego, bo ziemia wtedy wówczas należała do niego, miał swoją siedzibę w kaszteli, czyli był mieszkańcem kasztelu, kasztelan i stąd kasztelan. Są entuzjaści, którzy próbują szukać tego grodu, ale nasi archeologowie zdecydowanie i wcześniejsi, pan Skrzypek, pan Janocha, jak również i obecni, uważają, że tutaj grodu nigdy nie było, że Koszalin został założony na surowym korzeniu. I to jest ich zdanie. Wszystko było puszczą, dlatego tutaj żadnego traktu specjalnie nawet nie było. Ten trakt został zbudowany dopiero koło połowy XIX wieku. Żadnej bramy w tym kierunku nie było. Była brama młyńska, gdzie można było w kierunku na Jamno i na Darłowo, tam gościńce były średniowieczne, pod Osiekami na wysokość po tej stronie Unieści jest jeszcze takie uroczysko, gdzie była karczma i rozjazd w kierunku na Jamno i w kierunku na Darłowo. Dalej na południe można było jechać w kierunku na Bobolice, które już wtedy były, no troszkę później stały się miastem, ale były też spore grodziska kaszubskie w okolicy. W samych Bobolicach były trzy grodziska kaszubskie. Więcej było w Polanowie, ale to wszystko tamtędy na południe i na zachód, w kierunku na Kołobrzeg. Na Białogard można było jechać też przez tą bramę południową, a na Kołobrzeg biegł trakt mniej więcej przez Biesiekierz i tam Parnowo i przez Parnowo, tak oczywiście, i jeszcze te inne miejscowości dalej w tam kierunku, tak jak teraz, jak stara droga na Kołobrzeg wiodła.
Właśnie to dzięki temu przeżyli wszystkie swoje trudne czasy, dzięki Kościołowi, dzięki związaniu z wiarą katolicką. I do dzisiaj tego nie widać u nas w Koszalinie, ale jak się pojedzie dalej właśnie patrząc w kierunku Gdańska, to ten katolicyzm zupełnie inaczej wygląda. Tam kościoły co prawda pustoszeją już, ale nie w takim tempie, jak to u nas się dzieje. Także ta wiara w Kaszubach siedzi od dawna. Zresztą jeszcze w czasie II wojny światowej, przed pierwszej, czym rozróżniano Niemca od Kaszuba? Tym, że Kaszub był katolikiem, a Niemiec był z reguły ewangelikiem. To były proporcje powiedzmy 80 do 20%, nie Wacek?
Tam było księstwo gdańskie, należące do Polski, tu było księstwo Gryfitów. I w momencie, gdy nastała reformacja, reformacji nie było na Pomorzu Gdańskim. Tam dalej największą orędowniczką Kaszubów jest Matka Boska. Tak było i tak jest do tej pory. Natomiast tutaj po zjeździe w Trzebiatowie w 1533 roku książę był jednocześnie biskupem ewangelickim, protestanckim. No i wtedy wszyscy poddani musieli się podporządkować i zmienili wyznanie właśnie z katolickiego na ewangelickie. Przedtem Kaszubi posługiwali się w kościele językiem polskim. Nie mówili w kościele po kaszubsku, tylko posługiwali się językiem polskim i tak było Na Kaszubach na Pomorzu Gdańskim do końca, tak? Ja mam odziedziczony po rodzinie śpiewnik wydany w języku polskim, pieśni kościelnych i książkę do nabożeństwa mojej babci, to dostał na pierwszą komunię, to też XIX wiek i wszystko w języku polskim się odbywało. Natomiast tutaj zrobił się problem w momencie, gdy nastała tu wiara ewangelicka, bo nie było odpowiednich materiałów do nauki ewangelizmu. <laughs> I w związku z tym katechizmy powstawały, tłumaczenia na język polski, to było mostnika, ale <laughs> mostnik to nazywał się Bruckemann. Bruckemann, czyli od mostów, człowiek od mostów. No i w momencie, żeby zanieść tutaj, że to był też Słowianin, to nazwali go mostnikiem. On naprawdę tak się nie <laughs> nazywał, tak? No i on właśnie taki katechizm wydał, dotyczący oczywiście wyznania ewangelickiego. I drugi taki to był Szymon de Krofej w Bytowie. Tam, w tych rejonach ziemi lęborskiej i ziemi bytowskiej, tam mimo tego, że byli to mieszkańcy Księstwa Zachodniopomorskiego w różnych okresach i Królestwa Polskiego, bo tam ta władza przechodziła często właśnie z rąk do rąk, to tam w ogóle Kaszubi nie posługiwali się językiem niemieckim, więc żeby do nich dotrzeć, trzeba było po prostu zrobić to w języku polskim, bo po polsku mieli czytać, a języka kaszubskiego nie było. My tak twierdzimy, że tutaj okolice Koszalina łączą historyczne tereny Księstwa Kaszubskiego z obecnymi Kaszubami mieszkającymi na Pomorzu Gdańskim. I tak trzeba to przyjmować. Stolicą nigdy nie byliśmy, nie będziemy. Stolica Księstwa Kaszubskiego była zawsze w Szczecinie.
No to w tej legendzie miejskiej jest trochę prawdy jednak o tym centrum Kaszub. Koszalin, centrum Kaszub. Geograficznym.
Kiedyś tak.
Tak, kiedyś było. Można powiedzieć, że tak.
Natomiast teraz, no niestety granica się przesunęła na zachód, ale mimo wszystko no, Kaszubi są tutaj, byli, są i mam nadzieję, że będą. I wyjdą bardziej z kaszubskością na zewnątrz swojego ciała, ducha. Taką mam nadzieję.